Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. A w tym vlogu yy, sobie agregatuję pod yy, bób. Oczywiście agregacik i tym razem jest sześćdziesiątka. Także tak, yy, musiałem sobie trochę dociążyć wałki tylne yy, takim żelastwem, bo po prostu jest sucho. No i te bryłki strasznie się nie chcą tak yy, rozwijać. No i postanowiłem sobie to dociążyć wszystko, yy, te wałki. I no i powiem wam, że jest w miarę ok. I myślę, że będzie dobrze. Dobra. Eee, coś miałem... A, yy, niestety mamy teraz trudny okres, bo panuje ten wirus straszny, yy, więc na siebie uwa- uważajmy, yy, prze- przestrzegajmy yy, tej higieny, czyli mycia rąk i w ogóle. I też jeżeli yy, no i też musimy zostać w domu, ale tak jak niektórzy my, tak jak na przykład rolnicy, yy, musimy po prostu zostać w traktorze, nie? No ale trzeba usie-, znaczy trzeba na siebie uważać, mimo czy w polu, czy gdzieś. Naprawdę przestrzegajmy tego wszystkiego. O, takie świństwa mamy. Eee, także mówię, przestrzegajmy tego wszystkiego, żebyśmy byli cali i zdrowi. Ja wam życzę naprawdę w tym trudnym okresie dużo zdrowia, żebyśmy jakoś to przetrwali. No i żeby było dobrze. Dobra. No więc tak sobie tutaj dociążyłem w taki oto sposób. Na trytki sobie złapałem. No trzyma się. Trochę żelastwa poszło. No i powiem wam, że robi robotę. Dobra. No więc co? sześćdziesiątkę wsiadam i ruszam. Sobie drzwi przymkniemy. Powiem wam, że bardzo się kurzy. Więc co, ruszamy.
Także tak, jakoś to powoli idzie. E, dzisiaj sobie będziemy po południu też sadzić e, bób. E, w sobotę sobie pryskałem już zboża od grzyba. Niestety nic nie nagrałem. No ale to nic, wam jeszcze nagram z pryskania od chwastów i z pryskania odżywką, więc będą, więc będą vlogi. Więc tak, yy, nie wiem, czy mnie słychać. No to jest taka kabina, jaka jest na razie. Jest głośno tutaj, więc dlatego tak nie mówię. Dobra, ruszamy.
Więc jakoś to idzie. Nie ma jakiejś tam e, rewelacji. No jest sucho, jest to po prostu jest sucho. A w moich rejonach w ogóle nie nadają deszczu na razie. Więc e, no więc jest po prostu jest słabo, nie? No ale trzeba robić. Nie ma innego wyjścia. E, przecież nie zostawię pola, e, żeby tutaj zarosło badyle czy coś. Po prostu trzeba to obrobić, zasadzić, zasiać. E, no więc jest jak jest, no. Może będzie lepiej.
E, także tak. Ja będę kończył tego vloga. E, prawdopodobnie będę sobie jeździł dwa razy po tym samym, żeby porozbijać te bryłki jeszcze bardziej, żeby lepiej się sadziło. Jest masakra, nie? Jest masakra. Wcześniej tutaj rozwaliłem sobie, znaczy rozsiałem sobie nawóz potafoskę w dawce dwieście kilo na jakieś sześćdziesiąt ary. Także tak. Ja kończę tego vloga. Widzimy się po prostu w kolejnych vlogach. W kolejnych odcinkach, w kolejnych pracach polowych. Miałem dzisiaj jeszcze sobie rano pryskać, ale po prostu za mocno wieje i sobie to przełożę na jutro bądź na inny dzień, żeby po prostu mniej wiało, żeby był mniejszy ten wiatr, bo, bo po prostu po co pryskać, jeżeli jest taki duży wiatr i ten oprysk nam znosi na inne pole, nie? I nam rozpyla gdzieś tam indziej, a nie wprost właśnie w pszeniczkę, nie? Także e, kończę tego vloga. Myślę, że, że wam się spodobał taki vlog. E, także co? E, także co? Mm, trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć!